Cześć, to Agile Wars Express, Rysiek Koszczyński.
Piotr Górajek.
Zbyszek Czerwonka.
I Aleksander Kuska.
Cześć, witam Was w kolejnym odcinku naszego zwinnego podcastu Agile Wars Express. Przestrzeni, gdzie rozmawiamy o pracy, technologii i o tym, co najważniejsze, o ludziach. Nazywam się Aleksander Kuska i od kilku lat jestem w samym sercu organizacyjnej transformacji. Pełnię rolę Agile Coacha, trenera, a czasem po prostu obserwatora. Dziś kolejny odcinek wakacyjny. Tym razem ja nagrywam w pojedynkę. Rysiek Koszczyński, Piotrek Górajek i Zbyszek Czerwonka wypoczywają. Tytuł dzisiejszego odcinka? Nawigatorzy zmian czy kustosze przyszłości? Powiem Wam jedno, świat przyspieszył. To, co kiedyś było maratonem, dziś przypomina jazdę bez trzymanki na rollercoasterze. Pamiętam swoje początki, gdy termin Agile Coach brzmiał jeszcze bardzo egzotycznie. Co było naszą rolą? Głównie pilnowanie, czy zespół robi daily, czy wykres spalania idzie w dół. Proste, prawda? Dzisiaj jednak, stojąc w tym pędzącym świecie, zadaję sobie i Wam jedno kluczowe pytanie. Kim jesteśmy i kim chcemy być? Nawigatorami zmian czy kustoszami przeszłości? Strażnikami starych metodyk czy przewodnikami po zupełnie nowych terytoriach? Kiedyś świat Agile kręcił się wokół I T. Pamiętam, jak próbowaliśmy przekonać dział marketingu albo H R do pracy w sprintach. To była jednak próba nauczenia słonia tańca towarzyskiego. <laughs> Dziś to zupełnie inna bajka. I tu mam dla Was anegdotę. Kilka lat temu pracowałem z zespołem prawników. Tak, prawników w wielkiej korporacji. Wyobraźcie sobie ten początkowy sceptycyzm, te miny, gdy mówiłem o iteracjach i codziennych spotkaniach. Oni byli przyzwyczajeni do planów na lata, do żelaznych procedur. Ale wiecie, co się stało? Po kilku tygodniach ten sceptycyzm zamienił się w ekscytację. Zobaczyli, że dzięki krótkim cyklom i szybkiej informacji zwrotnej mogą znacznie efektywniej zarządzać skomplikowanymi sprawami, szybciej reagować na zmieniające się przepisy. To było dla mnie olśnienie. Zrozumiałem, że moja rola już nie polega na nauczaniu Scruma. Polega na byciu tłumaczem, na znajdowaniu wspólnego języka między światami, które do tej pory mówił w zupełnie innych dialektach. A do tego wszystkiego dochodzi technologia. Praca zdalna, hybrydowa. Pandemia wrzuciła nas wszystkich na głęboką wodę. Pojawiło się kolejne wyzwanie dla nas, Agile Coachy, Scrum Masterów, Product Ownerów. Jak zbudować zaufanie i bezpieczeństwo, gdy połowa zespołu jest w sali, a druga połowa łączy się z domu, walcząc z psem, dzieckiem, kurierem? Jak odczytać te subtelne sygnały, gdy widzimy tylko głowy w małych okienkach na ekranie? Pamiętam jedną niezwykle trudną retrospektywę. Zespół był w kryzysie, morale na dnie, a my wszyscy byliśmy setki kilometrów od siebie. Zamiast standardowych pytań typu co poszło dobrze, co poszło źle, zastosowałem ćwiczenia oparte na metaforach i wizualizacji. Poprosiłem, by każdy wyobraził sobie naszą współpracę jako statek na morzu i opisał, co widzi. To wymagało skupienia i empatii.
Ale efekt był niesamowity. Ludzie otworzyli się w sposób, który wydawał się niemożliwy w wirtualnej przestrzeni. To pokazuje, że nasza rola coraz bardziej dryfuje w stronę mistrzostwa w facylitacji interakcji w zespołach. Niezależnie od tego, czy dzieli nas tylko stół, czy również kamera i ekran monitora. A co ze sztuczną inteligencją? Czy A I nas zastąpi? Spokojnie, nie sądzę. Ale na pewno zmieni, na, zmieni naszą pracę. A I może pomóc analizować dane, znajdować wąskie gardła w procesie, robić to szybciej i lepiej niż my. No i super. To oznacza, że my możemy wreszcie skupić się na tym, co ludzkie. Na inteligencji emocjonalnej, na wspomaganiu rozwiązywania złożonych konfliktów, na wspieraniu liderów w ich rozwoju. A I będzie naszym potężnym narzędziem, ale to my pozostaniemy interpretatorami i przewodnikami. Jednak największym wyzwaniem, z którym się mierzymy, jest przejście od zwinności na poziomie zespołu do zwinności całej organizacji. Znacie to, prawda? Macie fantastyczny zespół deweloperów, który działa jak dobrze naoliwiona maszyna. Dostarcza wartość co dwa tygodnie, a potem ich praca trafia na mur. Mur w postaci długotrwałych procesów decyzyjnych, silosów między działami, menedżera, który musi wszystko zatwierdzić. I tu rola Agile Coacha musi ewoluować. Musimy przestać być tylko trenerami zespołów, a stać się agentami zmiany na poziomie systemowym. To wymaga zupełnie innych kompetencji. Myślenia systemowego, umiejętności prowadzenia trudnych rozmów z zarządem, a przede wszystkim odwagi. I wiecie co? Aby być skutecznym nawigatorem w tym świecie zewnętrznych zmian, musimy najpierw zrobić coś znacznie trudniejszego. Musimy spojrzeć w lustro i zacząć robić to regularnie. Jako doświadczeni coachowie łatwo wpadamy w pułapkę. Mamy swoje sprawdzone metody, ulubione narzędzia, czujemy się pewnie. I ta pewność siebie bywa zdradliwa. Bo to, co działało wczoraj, dziś może być kompletnie bezużyteczne. To, co pasuje do jednego zespołu w innym, może się nie sprawdzić. Prawdziwe mistrzostwo nie polega na udzielaniu odpowiedzi, ale na ciągłym zadawaniu pytań zespołowi i samemu sobie. Opowiem wam coś bardzo osobistego. Pracowałem kiedyś z zespołem, który wydawał się świetny. Sami eksperci, świetni w swojej robocie, ale coś nie grało. Atmosfera była gęsta, wyniki marne. Robiłem wszystko według zasad. Facylitowanie spotkań, przekazywanie wiedzy, dzielenie się doświadczeniami, pilnowałem procesu i nic. Czułem rosnącą frustrację. Dopiero pewnego wieczoru, po kolejnej nieudanej retrospektywie, usiadłem w ciszy i zadałem sobie pytanie, co ja tak naprawdę robię? I zrozumiałem. Nie próbowałem im pomóc, chciałem ich naprawić. Moja własna potrzeba pokazania efektywności, udowodnienia swojej wartości kompletnie mnie zaślepiła. Ignorowałem ich emocje, ich ukryte konflikty. Skupiałem się na procesie, a nie na ludziach. To była bolesna, ale chyba najważniejsza lekcja w mojej karierze. Lekcja pokory. Zrozumiałem, że muszę odłożyć na bok swoje narzędzia i zacząć od zera, budowania zaufania, prawdziwego słuchania. I to jest właśnie niekończąca się podróż coacha. Ciągła refleksja, pytanie siebie, jakie moje założenia wpłynęły na sytuację, jakie emocje mną kierowały. Czy udało się stworzyć przestrzeń, w której ludzie czuli się na tyle bezpiecznie, by powiedzieć prawdę? Jak to robić w praktyce, żeby nie popaść w samozadowolenie? Ja mam na to trzy sposoby. Po pierwsze, aktywnie szukam feedbacku. Pytam wprost, co mogłem zrobić inaczej, by nasza współpraca była lepsza. Po drugie, świadomie eksperymentuję. Jeśli czuję, że wpadam w rutynę, celowo robię coś inaczej. Nawet jeśli się nie uda, to jest to bezcenna nauka. I po trzecie, najważniejsze, superwizja i mentoring. Rozmowa z kimś doświadczonym, kto jest dla mnie jak lustro i pomaga mi zobaczyć moje własne martwe punkty. I ten trzeci punkt, moi drodzy, jest absolutnie kluczowy. To on chroni nas przed syndromem samotnego wilka. Pamiętam swoje początki w tej roli. Byłem pełen entuzjazmu, uzbrojony w certyfikaty i przekonanie, że sam podbiję świat korporacyjnej inercji. Czułem się jak samotny wilk wyjący do księżyca w nadziei, że ktoś usłyszy. Prawdziwy przełom nastąpił nie wtedy, gdy odkryłem kolejną genialną technikę, ale gdy zrozumiałem, że nie jestem sam, że gdzieś tam są inni, którzy mierzą się z podobnymi wyzwaniami. Pamiętam pierwsze lokalne spotkanie grupy Agile, na które poszedłem. Trochę z ciekawości, trochę ze sceptycyzmem. W przerwie zacząłem opowiadać o zespole, który notorycznie pomijał retrospektywy. Byłem u kresu pomysłów. Podszedł do mnie wtedy bardziej doświadczony coach. Nie dał mi gotowego rozwiązania. Zadał kilka trafnych pytań. Podzielił się anegdotą o podobnym przypadku, podrzucając jedną nieoczywistą sugestię. Ta krótka rozmowa otworzyła mi oczy. To nie była rada z podręcznika, ale mądrość z doświadczenia podana z empatią. Z biegiem lat zrozumiałem, że takie interakcje to coś więcej niż wymiana tips and tricks. To budowa relacji, tworzenie sieci wsparcia. Dziś mam ludzi, którzy są moimi sparring partnerami, do których mogę zadzwonić, gdy czuję, że uderzam głową w mur. Kiedyś pracowałem z bardzo opornym działem I T. Postępy były minimalne, a moja frustracja rosła. Czułem, że zawodzę. Zadzwoniłem do koleżanki po fachu, spędziliśmy ponad godzinę na rozmowie. Ona nie dała mi recepty. Słuchała, zadawała pytania i pomogła mi spojrzeć na problem z zupełnie innej perspektywy. Ta rozmowa dała mi coś bezcennego. Poczucie, że nie jestem sam i siłę, by spróbować inaczej. I to jest właśnie siła stada. Możliwość czerpania z kolektywnej mądrości. Dla mnie jako coacha ta społeczność jest jak system korzeniowy dla drzewa. Niewidoczna, ale kluczowa dla stabilności i wzrostu. Daje wsparcie, gdy grunt usuwa się spod nóg i przypomina, że cel, do którego dążymy, jest wspólnym wysiłkiem. Dokąd więc zmierza rola Agile Coacha? Myślę, że przyszłość należy do tych, którzy potrafią połączyć te dwa światy, być odważnymi nawigatorami zmian w swoich organizacjach i pomagając im znaleźć drogę w chaosie, ale jednocześnie potrafią z pokorem stawać przed lustrem współpracy, nieustannie pracując nad sobą, nad swoją empatią i świadomością oraz, co równie ważne, potrafią być częścią większej całości, wspierającej się społeczności. To fascynująca podróż, pełna wyzwań, ale i ogromnej satysfakcji. Pytanie, które zostawiam dziś z Wami, brzmi: czy jesteście gotowi podjąć to wyzwanie? Dzięki za wysłuchanie. Do usłyszenia następnym razem. Jeżeli podoba się Wam to, co robimy z Ryśkiem, Piotrkiem i Zbyszkiem, to zapraszam do postawienia nam kawy. buycoffee kropka to slash A V E. Dziękuję.